Witajcie, drodzy uczniowie, nauczyciele i wszyscy tutaj zgromadzeni, aby obejrzeć film pod tytułem Gdzie ulokować pieniądze, a gdzie wziąć kredyt? Zapraszamy do oglądania. Gdzie ulokować pieniądze? W mBanku czy w Getin Banku? Postawiono nam te oto proste warunki. Mamy ulokować 10 tysięcy złotych na okres jednego roku. A oto oferty lokat dwóch wyżej wymienionych banków. W Getin Banku oprocentowanie wynosi 5% w skali roku. Na lokacie zarobimy 500 zł brutto, ale ponieważ musimy zapłacić podatek Belki, zarobimy 405 zł netto. W mBanku oprocentowanie wynosi 4% w skali roku. Na tej lokacie zarobimy 400 zł brutto, ale ponieważ musimy zapłacić podatek Belki, zarobimy 324 zł netto. A gdzie lepiej wziąć kredyt? W mBanku czy w Getin Banku? Postawiono nam te oto proste warunki. Mamy wziąć 10 tysięcy złotych kredytu i mamy go spłacić w ciągu 2 lat. A oto oferty kredytów dwóch wyżej wymienionych banków. W Getin Banku prowizja wynosi 4,99%. Ubezpieczenie kredytu wynosi 82 zł 62 grosze. Rata wynosi więc 510 zł 91 groszy. Rata z ubezpieczeniem wynosi 593 zł 53 grosze. W mBanku prowizja wynosi 5%. Rata wynosi więc 957 zł. Rata z ubezpieczeniem wynosi 952 zł. Tak więc podsumujmy nasze wyliczenia. Najlepszym bankiem do założenia lokaty jest Getin Bank, a do wzięcia kredytu z ubezpieczeniem lub bez również Getin Bank. I to tyle w dzisiejszych wiadomościach. Do zobaczenia za tydzień.
Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu i zapraszamy do obejrzenia innych naszych produkcji. Montażystą był Wojciech Zięciak. Lektorem i liderem ekipy był Michał Poręba. Naszymi matematykami byli Mateusz Czarniecki oraz Bartosz Grabowy. Jeszcze raz dziękujemy za obejrzenie i polecamy się na przyszłość.